Bo zajmujesz linię.
<laughs> Witamy w pomocy technicznej SKYEN.PL. Aby połączyć się z jakimś administratorem, naciśnij 1. Jeżeli potrzebujesz pomocy z TeamSpeakiem, naciśnij 2. Jeżeli w przeciągu 5 sekund nie napiszesz cokolwiek na czacie, dostajesz bana. Raz, 2, 3, 4, 5.
1 i 2.
Zostajesz zbanowany.
Nie mogę pisać.
Mam na...
No bawcie się mną, kurwa, no. Bawcie się. Zabawne, chuj.
<laughs> Żebyś wiedział. Czekaj. Witamy w pomocy technicznej SKYEN.PL. Aby połączyć się z jakimś administratorem, powiedz 1. Aby połączyć się z jakimś technikiem TeamSpeak 3, powiedz 2. Masz 3 sekundy na odpowiedź. Raz, dwa, trzy. Przykro nam, ale zostajesz zbanowany z tego TeamSpeaka.
Nie mogę. Nie mogę mówić ani pisać. Nawet miałem nick, nie mogę.
<laughs> Myślę, że mam z ciebie taką trochę bekę.
Dlaczego?
Bo mogę.
Poczekaj, typek ma albo skrypty, albo...
To jest skill. On po prostu szybko klika myszkę.
Chyba non-skill.
Ok. Dobra, Ezi, weź mi do tego UB i daj mi tego.
To teraz przyznajesz się do cheatów?
Nie umiem pisać. Tak, daj mi zakaz mowy i zapytaj się, czy przyznaje się do cheatów. A potem daj mi bana za brak współpracy.
Czekaj.
User was moved to your channel.
No Dominik.
No.
Nie za szybko kopiesz?
No, słucham. No nie.
Nie?
Mm-mm.
A. Na pewno?
No nie.
Ale masz skrypty czy speedmine'a?
Jeszcze raz.
Masz kilof 4-3, nie?
No.
No właśnie. Tak szybko na pewno kilofem 4-3 nie kopiesz. Możesz się przyznać do cheatów, dostaniesz tempa na 10 dni.
No dobra. No spoko. No dobra, jak mówicie, no to dobra, no nie będę się kłócił tutaj.
Ok.
Z adminem nie ma co, ale mam.
Czemu Privateon chyba Ma zakaz mowy i tchę bez dźwięku.
No. Privateon, w tej chwili dostajesz bana za brak współpracy z administracją. Życzymy miłego dnia.
A co masz? Na speedmanie kopałeś, tak?
No nie miałem włączonego. Tak ogólnie mam, ale nie włączam ich.
No, masz bana za to.
Nie no, trochę za szybko kopałeś. To było widać, naprawdę.
No spoko, spoko. Spoko. Mogę dostać. Czekajcie, mogę chociaż oddać cheaty?
Nie.
User in your channel was banned from the server. User left your channel. User was moved to your